Siema! Witam widzowie. Kurwa, wstawałem już normalnie o 9, 8, 9. Chuj, poszedłem się najebać i o 14 wstałem. Kurwa, ten na lewo jaki dojebany.
Przodem do publiczności.
Jaki kolor majtek? Zielone.
Kogo? Bardzo fajnie, że są te łokcie, chociaż i bez nich byłaby na pewno fajna batalia, a że są te łokcie, to będzie jeszcze bardziej krwisty pojedynek, nie? A jak się skończy, tego nie wiem, bo wszystko się może zdarzyć, ale na pewno zrobię wszystko, żeby szybko tę walkę skończyć.
O, o. Już nie wierzy w siebie.
Arek. Kamiszka wniosła na wagę 60,5 kg. Brawa. Zapraszam na środek.
Okej.
A jej przeciwniczką jest
Marta Linki Master Linkiewicz.
A ile Linkiewicz? Linkiewicz to tak z 50 kilo waży pewnie.
Linki Master wniosła na wagę 61 100.
Kurwa. Ja co on kurwa, łysy? O. Czy on taki był?
Adrian, chciałem powiedzieć, że rozciąłeś wargę Dawidowi tym mikrofonem, który podciągnąłeś do góry.
No to był akurat przez przypadek emocje, no.
Już teraz? No właśnie, te emocje, o których mówisz, ogromna intensywność, ogromne napięcie też ci towarzyszyły kiedyś już do takiego stopnia?
Już mu wargę rozciął. Ty, bez kitu. Szkoda, że kurwa nie zrobią takich walk ze sprzętem.
Powiem ci, że za każdym razem są duże emocje. Teraz jest tutaj walka o pas i wiem po prostu, że muszę się postarać, żeby to wygrać.
To by się fajnie oglądało, ja pierdolę.
Dawid jest dobrym przeciwnikiem, a ja dam
Jeszcze zaprezentuje się.
Cezary Czaro Nykiel.
O, Czaro! O Jezu!
73 300. Taką wagę wniósł Czarek. Zapraszam Czaro na środek. A jego przeciwnikiem jest
Marcin Dubiel.
O Boże! O Boże, dwóch przy 100, omg!
Ty, a co to dla Dubiela odpierdalam? A teraz...
Okej, Czaro. Patrzę sobie teraz na wagę.
Kurwa!
100 gram, 2, 3 kg i 100 gram.
Czego ja nie rozumiem? Bo nie no.
Planowałem mniej więcej ważyć około 75, 74,5.
Dubiel to... Jak baba trochę tak.
No niestety się to nie udało, ale i tak tutaj progres wagowy był, więc jest dobrze.
Raz wkurwiony, raz nie wiem.
Odświeżyłeś sobie kickboxing, tak mi powiedziałeś.
Nie wiem, o chuj tu chodzi.
Czy dużo trzeba było poprawiać tę technikę do MMA?
Chciał się odstresować? Pchając go kurwa czołem do przodu i głośno oddychając ciężko?
Dużo, wiesz co, dużo było chyba na pewno w pamięci mięśniowej.
Tą ręką, bo to mnie ciekawi. Były czy nie były, były pełne, były inne?
Były inne, były ograniczone, ale też umiejętności są inne, więc mam nadzieję, że jutro Oktagon to zweryfikuje.
Dziękuję.
Okej.
Dziękuję wam i duże brawa.
<clears throat> Chuja rozumiem z tego. Jak coś.
Żoną czujność.
O! Już się zaczęli napierdalać.
Come on out. Come on, let's see it. Try it. No co? No chodź. No chodź.
No on mówi tak, że się go nie boi, bo on walczył na całym świecie, a jedyne kto może widzieć strach to on, bo on tylko walczył w Polsce, a to jest
Round 1, 2, 3, 4. I'll see you in round 4. We'll see what's up then, pal.
Spytam się Normana, czy, bo Kasjusz powiedział, że widzi strach w jego oczach, on odpowiedział strach, ile razy walczyłem w Polsce.
koks jebany. Tak? Okej, o to proszę bardzo, nie ma problemu za tłumaczenie. Kurwa, ona tu stoi jakby chciała się uśmiechać, ale nie może, kurwa, taka sobie myśli, ja pierdolę, gdzie ja trafiłam? <laughs> No, na nią. Ona tak, o kurwa, ona się boi. A z kim on się bije, ten Haribo? Z tym? Z Ferrarim? To on wpierdol dostanie mistyczny.
Fizyczna, przybrał bardzo na masie.
O kurwa, Monka S.
W kategorii półciężkiej do 93 kg.
<laughs> Kurwa, póki co to miał być media trening, a tu trener go napierdala. Pierwsze cztery ciosy to trener mu wali listwy. Zamiast on wyprowadzać ciosy. O!
Mateusz debiutuje w Fame. Wielka niewiadoma.
A on też leworęczny jest, tak? Czy on kurwa stoi tak dziwnie?
Mówił, że dużo jeździł na rowerze, biegał. Widać, że podwójna garda Dobrze opanowana.
Już widzę chujową pracę nóg.
Mieliście zresztą okazję i próbkę zobaczyć na face to face z Arkiem Tańculą, kiedy próbował go uderzyć.
Proszę, nie napierdalaj mnie, ja tylko, wiesz, oceniam, tak?
Gdzieś odzywa się ta natura, to brazylijskie
To akurat. O kurwa, to jest na tego, na przyczajonego tygrysa. Tyś kurwa, zobacz to.
jiu-jitsu i ona lubi sprowadzić.
Główka <laughs> nisko, jak Malik Montana. Mówiłem jak ten? Malik Montana jeździ w furze? Czy nie mówiłem? A? Nie? Malik Montana w furze jeździ tak o. Nie mówisz, że na Tupaka jeździ, <laughs> że główkę nisko ma. Żeby go nie rozjebali.
Różnica wzrostu między Czarem a Marcinem to jest, słuchajcie, uwaga, 16 centymetrów.
Okej, Czaro.
Czy Czarek będzie skracał dystans, będzie szukał tego półdystansu, będzie próbował obalić i przejścia do gilotyny.
No nie moja liga NBA ewidentnie. Sprytnie. Ale się wije, kurwa. Jak wąs.
Teraz dosiad, obijamy ground and pound, rozciągnięcie nóg. Zobaczyć go w stójce.
Ja generalnie chciałbym się ponapierdalać. Co wy się śmiejecie?
Dziękujemy bardzo, zapraszam panowie tutaj.
Z kim? Ale to tak z kimś, kto, wiecie. No też nigdy nie walczył, ani nic, nikt się nie napierdalał, wiecie, mógłbym się napierdalać.
To nie zmieniło.
Ja z Minimajkiem? W sumie, no jak mi odpisał ostatnio, że się zapytam, czy chce się napierdalać na tym. Powiem, że tylko nogami mogę się bić. Mnie by Minimajk poskładał? No jakby mi się nogi uczepił w sumie? <laughs> Jest taka opcja! Poczekaj, bo to była rymowanka jakaś, kurwa.
Przegrałeś tą batalię. Rozumiesz, przegrałeś to.
O! Luz. Trzeba mieć luz.
Widzę lukę w twojej zbroi.
Tak.
Jutro Body cię rozpierdoli.
O.
Jutro kto cię rozpierdoli? Body? Co to Metyńczyk jest? <laughs> Czy o co kurwa chodzi?
Michał, zmieniłeś kolor włosów, kojarzysz takie memy o rudym?
Kurwa, on się przefarbował specjalnie?
Naruto?
Ej, Michał, a co to za wjazd na psychikę był? Co to za zagranie?
Słuchaj, no tak się składa, że jutro rusza mój serwer prywatny metin2.pl.
Kurwa! O Metinie faktycznie! Ja pierdolę!
Nie, tu.
Poszło.
Kurwa się rzuca. <laughs> Ten go podniósł. <laughs> Kurwa, taki bezradny. <laughs> Ferrari już jak, no kurwa głową kręcił, jak już był w powietrzu tylko.
Poszło.
Pato. I go odstawił. To biedaszek.
No ja nie musiałem się go obawiać, on widocznie się boi, ale jutro zobaczycie.
To jak to rozwiążesz jutro? W której rundzie?
Pierwsza albo druga, ale myślę, że pójdę na całość w pierwszej, no nie ma co się tutaj patyczkować z jakimś chłopaczkiem do bicia.
Jasne, wszystko wiemy. Bardzo dziękuję.
Okej.
Haribo zamienił się w naprawdę kwaśnego żelka.
Ja akurat Ferrariego szanuję za to, bo on idzie i się napierdala ich po pyskach wszystkich. On się nie pierdoli, czy go będzie boleć, czy nie. On idzie i napierdala chłopów. I ma bilans 1-4? To nieważne, jedna walka się nie liczy, bo <laughs> zapodał dla chłopa <laughs> nieprzytomność i było sztywniutko. To ma w sumie dwa, tak? 2, 3? Chciano porwać mojego tatę?
Mateusz Kaniowski, razem ze mną Mateusz Murański.
Kurwa, moje uszy.
Pytanie do was, jak Mati się spisał na swoim media treningu? A teraz twoja ocena?
Słuchaj, nie chciałbym sam siebie oceniać, no niech ocenią.
Wyglądało to nieźle.
No to dziękuję ci, miło.
A po co były te łokcie?
No bo łokcie będą w walce już oficjalnie.
Jednak?
Tak. Pod wątpliwość, wiesz.
Tata Mateusza, czyli pan Jacek Murański, został prawie uprowadzony. Podbiegło do niego trzech porywaczy, którzy chcieli go wrzucić do bagażnika. Na szczęście, dzięki umiejętnościom dwóch skończyło ze złamanymi rękoma, a trzeci uciekając wpadł pod samochód.
Tak, wiem, że jednak <laughs> jeden miał złamaną rękę, został znokautowany, a tam chyba dwóch ciekło. A potem ja już tego nie wiem do końca, kto było.
Ale wiesz, że to brzmi jak z filmu gangsterskiego sprzed 30 lat, bo mi się nie chce wierzyć, że w 2021 roku gdzieś na środku ulicy we Wrocławiu dochodzi do takiej sytuacji i na przykład nie ma nigdzie nagrań.
To było na osiedlu. To było na osiedlu, tak. Przez tego tańculę,
Kurwa.
wiesz.
Kurwa. Wszystko z wami dobrze?
A kurwa, co za szybki okular tam z tyłu? Co on się tak ruszył? Skoro jestem w kategorii rozmowy, to jakim chujem nie siedzę w basenie w stringach? Właśnie też się kurwa zastanawiam. Myślałem, że usiąść w basenie, w gaciach, na bananku albo hot dogu, pochillować, napić się drineczka. No.